Mamy maskę chwały. Proszę bardzo, wasze niki będą lądować tutaj na masce.
Mam pomysła! <laughs>
Zaczynamy live'a. Kreślimy. Damy w ramkę, o. Tak o. I tu serduszko damy. Takie jak mam na ręce. <laughs> Trochę odbija, nie? Jakby pewnie w kamerze tego nie widać. No więc ale to bardzo wyraźnie widać. Teraz, nie wiem, Szyman, rób sobie po prostu tego screena czy coś. Ale skrzypi. Pa. I drugi. O, to myślę, że oryginalny lakier jeszcze jest. 4 X. To takie duże. O. Żeby tu poprawić. Biały marker lepszy i byłoby widać wszystkie nazwy z daleka, jak będziesz jechał. No właśnie o to chodzi, nie przemyślałem tego. D, tak? Dobrze? Żebym nie popierniczył. Gruz. O. Na. Tion. Proszę bardzo. Wambo. Proszę bardzo. Kurwa. Rysuję bawarę. Ale choinka. I minus 40. Luks, wszystko się zgadza. Zima za pasem. Jak widać. Dobra, trzeba zdemontować te listwy karbonowe, bo dla mnie na przykład oklejanie dekorów w samochodzie w karbon to jest wodogłowie po prostu. Nienawidzę tego. Więc zdejmujemy je i będą pomalowane. Mam odpowiednie narzędzia. Więcej nie trzeba. No tak. Cyk. Tutaj ktoś szwagra dał. <laughs> Dobry. Podoba mi się takie drutowanie. Pyk. O. Szwagier się przyda. A żeby go nie zgubić, to... O. Damy tutaj. Teraz listwy drzwiowe.
O. <laughs> Ta to w ogóle się nie trzyma. O, coś odpadło. Krzyżaczek. Pyk, pyk, pyk. No i dobra. Dekory w grudzie mamy zdemontowane. Pewnie zajęło mi to ze 3 minuty w sumie. Nie wiem, na ile to widać, ale po prostu fachowa ręka to musiała robić. To wykończenie tutaj. To wykończenie tutaj przy przyciskach po prostu nie mogę na to patrzeć. Mimo że to jest gruz totalny. Mam w dupie ten samochód, to takie rzeczy są nie do akceptacji. No. Więc wypierdalasz, sztuczny karbonie. O. Tak o. No. I przez to też, że ten karbon tutaj był pewnie jakiś dłuższy czas, schodzi nam taka guma z tego dekora. Bo był nominalnie szary, a pod spodem jest czarny. Zatem będziemy to zrywać, przygotowywać. I to jest ta przed pasażerem. Zobacz, patrz. Jak można to tak skleić? Tutaj brakuje, tutaj łączenie, tutaj też jakieś łączenie. Pozawijane to, kurwa. Ja pierdolę. Te co tu? No silikonik dali. Dobra, się zamontuje na taśmę dwustronną, będzie git. Wszystko w tym samochodzie jest rozjebane. Dobra. Wypadł z baru z tym karbonem. Jeszcze hydrografika, nie? Jak hydrografika jest zrobiona na dekorach, karbonowa, to fajnie to wygląda, bo jest taka głębia. Ale ta kurwa folia. Wieś tuning pierdolony. Nawet w gruzie to jest poniżej krytyki. No. Dobrze, że ta folia jest w miarę dobrej jakości, szczerze powiem, i nie zostawia jebaniutka kleju. Pan nic nie ma. Także przepraszam pewnie 16 poprzednich właścicieli, którzy ten karbon mieli. Jakość jest dobra. No to jest ta rameczka nad radyjkiem.
Też fachowo zamontowane. O, nawet nie wiedział, że tego nie widać. Chłop. Tu też łączenie. Dobra, nieważne. Było ładnie, było ładnie. Cieszyło właściciela, cieszyło. A tutaj tylko oceniamy, jak fajnie się ta guma w BMW zrywa. No i wiecie, to jest BMW. Bolid młodego wieśniaka. Bardzo mądry wybór. Budżet mój wytrzyma, albo nie wiem, co tam jeszcze można te skróty rozwijać w nieskończoność. No i słuchajcie, jak w wagu schodziła gumka z przycisków od szyb i tam gdzieś tam na klimatroniku, to wag to gówno, niska jakość wykonania, jebać waginiarzy. A w BMW jak schodzi guma na dekorach, kurwa, luksus, wszystko w porządku. Wszystko luks, tak ma być. Bardzo dobrze. Po prostu ząb czasu w porządnym samochodzie, zużyło się, wiesz, ciepło, zimno w aucie, trudne warunki, to miało prawo odpaść. Kurwa mać, hipokryci. BMW. Płyn hamulcowy. No i to będzie chyba najlepsze rozwiązanie. Płyn hamulcowy powinien podnieść tą gumę. A tak mi się przynajmniej wydaje. No a jak, chłopie, zoba. Minuta nie minęła i już się gotuje. Później tylko to paluszkami. O. Cyk, cyk, cyk. Zejdzie się, odtłuści i będzie gotowe do malowania. Jest jeszcze takie coś jak skansol. Skansol służy właśnie typowo do zdejmowania powłok lakierniczych. Ja taki bajerek mam. O. Tylko to jest mega agresywna chemia i boję się, że rozpuści mi kurwa plastik. No to już by było słabo. Chociaż kurwa spróbować zawsze można. Patrz, co Skansol robi w oczach. Płyn hamulcowy. Zrobione to wcześniej. A teraz z Skansolem praktycznie na żywo, pa. Chłopie. Dobra, Skansol jest luksus jednak.
No, także chłopie, co tu się drzeć, co tu się pierniczyć. Pędzelek w dłoń, a nie paluszkiem. Wymalować te listwy na grubo. Przygotuję tylko ten sobie miejsce do tego na kartoniku i brygit. Zanim się zorganizowałem, zobaczcie, jak fajnie Skansol zrobił robotę. Luksus. Dobra. Pędzelek z odzysku oczywiście. To nie szkodzi. O, idealnie <laughs> ten cały gruz na tą listwę. Lecimy. Na grubo. Panie, nie ma co tutaj oszczędzać. Po krawędziach, elegancko, tutti tutti. Kurwa. Używam zbyt dużo majstrowych tych, jak to się nazywa, zjawisk fonetycznych. Zaraz powiecie, że jestem podróbą majstra.
A, tam pierdolisz pan.
Nie szkodzi. Wzorować się na najlepszych to żaden wstyd. Mam nadzieję, że ten skansol nie je tych rękawiczek. Kurwa, pa. Chłopie. Normalnie zeżarło rękawiczkę. Kurwa. Patrz, chłopie. <laughs> Biodegradacja rękawiczek. Także słuchajcie, moi drodzy, wskazóweczka dla was. Rękawiczki muszą być co nieco lepsze niż takie kurwa kondony. I myjemy ręce. Tutaj mamy listewki. Skansol popracował z dobre 24 godziny, bo zapomniałem o tym. No i jak widzicie, plastik wygląda tak. No ta guma jakby z tego plastiku elegancko odeszła. Tylko troszeczkę za długo to przetrzymałem i zaraz wam pokażę, co się stało. Teraz pokażę wam, w jaki sposób się to usuwa. Bo sobie myślicie, że to będzie trzeba się skrobać tym takie ble ble ble. Natomiast to wygląda mniej więcej tak. Nie wiem, czy dobrze tam będzie widać. O, cyk, patrz. Szmatka z mikrofibry, oczywiście brudna, bo już będzie do wyjebania ta szmatka, także nie bierzcie żadnej nowej. I pa.
I to jest tyle, nie? No. Cały ten gumowy plastik zszedł. Ale przez to, że zapomniałem o tym skansolu, <laughs> stało się to, o czym mówiłem, czyli skansol zeżarł plastik. I widzicie pewnie, że faktura teraz tutaj jest taka, no niezbyt może ładna. A z drugiej strony, gdyby to było równomierne, pomalować teraz ładnie, to by może ładnie to wyglądało, ale no umówmy się, że jest średnio. Teraz przygotowanie, tak, pod malowanie, hammerite'em z pędzla czy tam z wałka, zobaczymy, co jeszcze wybiorę. Jutro zadecyduję przy półce w budowlanym. Papier 120. No, lecimy, wiadomo, byle jak. Postarane na 30%, bo BMW E46 na więcej postarania nie zasługuje.
Ożeż ty
A później biorę taką szmatkę, jest to ścierniwo, które imituje chyba papier 1000. Papier ścierny, natomiast to jest, wiecie, szmatka. Od lat to używam zawsze, gdy coś maluję, czy to metal, czy to plastik, czy to aluminium. Zawsze matowię tą szmatką, bo ona zostawia taki naprawdę gładki, no gładką matową powierzchnię robi. Teraz tutaj ten kawałek wam zrobię, bo ogólnie to polecam w cholerę, nie? Zawsze się świetnie to trzyma, w ogóle nie widać rys, nie trzeba podkładować nawet. Zobacz, jakie to jest ładnie zmatowione. Taka szmatka kosztuje chyba złoty 50 czy 2 złote, w budowlanym każdym znajdziecie i to jest po prostu rewelacja. No chłopie, dobra, jaki kolorek zajebisty. Drogi ten Hammerite. Za taką puszkę 250 prawie 4 dychy, ty. To nie są tanie rzeczy. Dobra. Bierzem się. Namoczyć wałeczek dobrze. No i po kolei teraz ramka przy biegach. No takie krycie wam powiem. Dwa razy będzie trzeba malować na pewno. Na szybko położyłem drugą warstwę. Jak widzicie, pokryło całkiem ładnie. Oczywiście są jeszcze prześwity. Natomiast nie ma z tym większego problemu, bo poczekam, aż to tak porządnie wyschnie, dam temu ze 2 godzinki i wtedy już taka finalna warstwa przykryje wszystko bez problemu. No i powiem wam, że kolorek jest kurwa perfekcyjny, nie? Wiadomo, że maluję Hammerite'em, ta puszka 250 ml kosztowała prawie 40 zł, ale jest to BMW, a rozwinięcie skrótu BMW oznacza budżet mój wytrzyma. No, a wnętrze musi być luksusowe w bolidzie młodego wieśniaka, także tutaj się wszystko kurwa zgadza.
Trzecia warstwa wjechała i pewnie wjedzie jeszcze jedna, bo gdzieś tam miejscami prześwituje mi czarny. Generalnie no ta farba nie schnie zbyt szybko, więc takie 2 godzinki jak tutaj poleżało, to niestety nadal się ona ciągnie. Na puszce napisali, że po 6 godzinach drugą warstwę. No myślę, że nie kłamali skurczybyki. Pomalujemy jeszcze jedną warstwę. No strukturka jest jaka taka, wiecie, no taka sobie, nie? Właśnie położyłem piątą warstwę. No i myślę, że wystarczy, bo jest tutaj naprawdę bardzo grubo. Listwy leżały luzem po 4 warstwach 6 godzin i nawet w dotyku nie były suche, więc myślę, że tutaj doba to jest minimum. Oczywiście, no, strukturka jest taka sobie, powiedzmy, ale nada to jakiegoś tam uroku. Tutaj jest mucha. Moja kierownica z taśmy izolacyjnej połowicznie spełnia swoje zadanie, bo jest lato. Taśma ma to do siebie, izolacyjna, że ona jakby tak się przesuwa, płynie i klej wypływa, brudzi moje zacne dłonie. Trochę mnie to jakby drażni. Zatem zrobimy tutaj coś, o czym zawsze marzyłem, bo zawsze chciałem mieć kierownicę z Alcantary i tutaj mamy taką specjalistyczną, już naprawdę nietanią taśmę, która jest ze szmaty. Taka rolka kosztuje 15 zł, gdzie izolacja zwykła kosztuje 2,50, także tutaj jest inwestycja po prostu niewyobrażalna w ten samochód. Ten samochód w zakupie był tańszy niż rolka tej taśmy. Zatem tutaj zaraz sobie zrobimy kierownicę jak w Porsche 911 GT3 RS. No i elegancka. Jedyny problem będzie taki, że pewnie będę musiał ją golić co 3 dni, tak jak swoją mordę. Ale przynajmniej o tym nie zapomnę. Co golenie mordy, golenie kierownicy. No i jesteśmy po jakichś tak naprawdę 15 godzinach od ostatniej warstwy, no i już można to dotknąć. Natomiast czuję, że to jeszcze nie jest takie twarde, jak być powinno, ale chyba już zamontować się da. <laughs> Jaka struktura, zobacz. To niby jest, no, jakby chujowo, nie? <laughs> Ale z drugiej strony wydaje mi się, że do tego samochodu taka jakość wykończenia pasuje, nie? To jest jeszcze za miękkie do montażu. Tutaj musiałem tak troszeczkę nożykiem poprawić, ale średnio to wyszło. Także zamontowałem tą listwę, bo mi przeszkadzało to, że te przyciski są tam gdzieś, wpadają tutaj przy skrzyni biegów i okej. To na razie zamontowałem, no ale reszta niech sobie jeszcze poleży przed takim montażem, bo tutaj będę musiał troszkę jednak dać taśmy i tak dalej. Nie chcę tego już tak poniszczyć, skoro walczyłem z tym 2 dni.
Dobrze zatem, moi drodzy, rozpoczynamy montaż listew. Zaczniemy sobie od listwy drzwiowej z tyłu. Ona jest taka najmniej trzymająca się. No i co, byle jak. Na jeden kołek się trzyma. No i pięknie. Teraz tutaj dopasujemy odpowiednią listwę. W trakcie schnięcia mucha usiadła, a nie przeszkadza. Wkładamy na miejsce. Pyk. I dociskamy. Delikatnie, żeby nie zniszczyć. Bo szkoda BMW. Siedzi, siedzi, nie wypadnie. Bardzo ładnie. No, tutaj listwy ta przed pasażerem tutaj i ta nad radiem jest uszkodzona. Nimi zajmiemy się na koniec, bo trzeba je potraktować w sposób profesjonalny i specjalny. <laughs> Jest to klej tytan, czy tam mamut do listew przypodłogowych. No i to. Coś takiego. Powinno być git. Ostatni element, proszę Państwa. Ostatni, ostatni. Tutaj to już tam nie będę się pierdolił. Wiem, że tutaj trzeba. Tutaj damy. Tutaj. Tutaj. Odrobinę tutaj. Odrobinę tutaj. I kończymy robotę z listwami. <laughs> No jeszcze tutaj można dać, żeby nie odstawało. No. O.
No i voilà, proszę bardzo. Pokaż mi ten telefon. Wyposażenie kompletne. Włożymy radyjko. No fachowa robota, zobacz, chłopie. Cały ty mnie w dupę. No i tak to się prezentuje, moi drodzy. Osobiście uważam, że jest to zrobione <laughs> byle jak, ale za to chujowo. <laughs> Jest to chujowo pomalowane. Jest struktura mega słaba na tych elementach. Przyklejone to też jest na odpierdol. Zatem wszystko tak jak być powinno. Wszystko się tutaj zgadza elegancko. Bardzo ładne dywaniki, ładne wnętrze, ładna kierownica. Wnętrze tego pojazdu zyskało sznyt, którego mu brakowało. W moim bolidzie młodego wieśniaka o tajnym oznaczeniu kodowym E46 zamontowałem listwy w kolorze, można by powiedzieć, miodowym. Pomalowałem je wałkiem i wyglądają całkiem nieźle. Nawet ta strukturka, która na nich tutaj jest, tak fajnie imituje ten miód. Ale jak obserwujecie mój profil na Instagramie, wiecie też, że wykonałem tutaj kierownicę z alkantary. Oczywiście jest to kierownica wykonana za pomocą taśmy izolacyjnej i całkiem nieźle wygląda. Natomiast tutaj na środku kierownicy zrobiłem paseczek. Ten paseczek jest w tym samym kolorze co logo BMW, ale teraz do tego wnętrza no ni chuja nie pasuje. Zatem zrywamy ten paseczek, usuwamy pomyłkę, którą wykonaliśmy. Trzyma się jak skurczybyk. O. Oczywiście w boczek, kiedyś to wyrzucę. Nie też są trytytki, nie? Bo to BMW. Zainwestowałem 2,50. Ale jak to mówi logo BMW, budżet mój wytrzyma. Także montujemy prawie identyko. Bardzo fachowa robota. Zrobimy ze 3 okrążenia. No i proszę bardzo, jak wszystko pasuje. Nawet bawarka tutaj postanowiła się przyłożyć i wyświetliła żółte kontrolki. Ale to nie wszystko, bo BMW oznacza, że Bóg mnie wybrał. Zatem za oknem mam żółte kwiatki i piękne, zachodzące żółte słońce. No i brudną szybę, ale to nieważne.
Right away. When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. I feel.